To była wytwórnia filmów, studio filmów lalkowych na początku, pierwsza i tak naprawdę tak jedyna wtedy w Polsce tego typu wytwórnia. Ona później ten dział, oddział filmów lalkowych w Tuszynie przez całe lata tam istniał. Powstawały z jednej strony już na samym początku filmy z jednej strony dla dzieci komercyjno-rozrywkowe, no typu Miś Kolargol czy Miś Uszatek, a z drugiej strony filmy takie bardziej artystowskie jak Edwarda Sturlisa na przykład, to jest no, historyczne dziełko filmu lalkowego Kwartecik, wielokrotnie nagradzany. Później ta wytwórnia, jej ta główna siedziba przeniosła się do Łodzi.
W Semaforze wszystko właściwie było jasne. To znaczy tak, wiadomo było, jakie filmy mamy robić, a co najważniejsze, dla kogo. Dlatego, że filmy dla dzieci i lalkowe, i wycinankowe, i rysunkowe właściwie miały absolutny zbyt w telewizji i każdą ilość można było wyprodukować i można było sprzedać. Lalki robiliśmy wyłącznie my w Polsce. No i właściwie byliśmy jedną z nielicznych w Europie, która jeszcze wtedy robiła filmy lalkowe, więc mieliśmy jakby taką wyłączność. W rysunkach stosowaliśmy różne takie warsztatowe, nowoczesne dość metody, a w animacji bawiliśmy się we wszystko, łącznie z tym, że Stasiu Śliskowski na przykład spawał elementy do filmu animowanego. Dodatkowo jeszcze był dział filmów aktorskich.
Jak byłem w Londynie, to kupiłem sobie taki mały palniczek. No i tym palnikiem zacząłem kombinować z tym filmem, bo tak, ponieważ to był fakir, więc wymyśliłem sobie, że fakir, który jest na gwoździach, śpi na gwoździach, to sam też jest z metalu, prawda? No i tak powstał ten film. Ja sobie zrobiłem ten projekt taki i ten fakir zaczął się ruszać.
Różnica między tymi techniką lalkową, rysunkową czy wycinankową, no to No, rysunkowej musiał dobrze człowiek rysować. I byli tacy, co się tym specjalizowali. W lalce było ciężej, może łatwiej było animować, ale ciężej fizycznie trzeba było się napracować. W wycinance z kolei trzeba było tak pomyśleć, żeby się to nadawało na wycinankę po prostu, bo nie wszystko się da wygrać. Wyciąć, wyciąć. To ja kiedyś zrobiłem projekty plastyczne do pani Hornickiej, Lidii Hornickiej, reżysera, wydzierając papiery, robiłem taką scenografię i to też można animować.
Ja najwięcej mogę powiedzieć o oddziale filmów lalkowych, gdzie byli rzemieślnicy, artyści rzemieślnicy, to znaczy był stolarz, ale on potrafił tam doskonale toczyć drewno, czy wycinać jakieś esy, floresy, no wszystkie takie snycerskie trochę sprawy. Byli specjaliści, którzy znakomicie rzeźbili główki. Byli makieciarze, którzy umieli robić makiety, to znaczy dekoracje o różnych fakturach, z różnych materiałów. Było dwóch konstruktorów, którzy robili tylko konstrukcje. Były panie kostiumerki, które szyły lalki, to znaczy modelowały lalki i szyły lalki po prostu. Był specjalista od główek, który rzeźbił bardzo, bardzo precyzyjnie.
Jeśli chodzi o semafor, no to mogę mówić tylko w superlatywach. Mogę mówić tylko w superlatywach. A dlaczego się tego semafora trzymałem? Raz przez lojalność do dyrekcji i do kolegów i tak dalej, i tak dalej, a z drugiej strony gdzie indziej była zupełnie inna atmosfera. Tu ludziom zależało na tym, żeby film był dobry. Jeśli dyrektor się orientował, że z tego może być dobry film, to on robił wszystko. On mi po prostu dawał, przekładał terminy, dawał dodatkowych ludzi. Jeśli miał przekonanie, że ja zrobię dobry film, to było najważniejsze. Brudzyński, który nadał ton i nadał jakiś pewien poziom, ustalił dla tego semafora, to potem to się ciągnęło dalej. Wie pan, to potem już dalej i pan dyrektor Galewicz, i pan dyrektor Budzyński, wie pan, i Sławek Kuzio z panią Wendorfową, to potem wszystko w ogóle ciągnęło się, już tym torem szło. To była naprawdę świetna wytwórnia.